Kolejna rewelacyjna promocja od fantastycznego producenta, czyli od Dola Elwin za jedyne 49 zł. Dres trzyczęściowy, szerokie spodnie, bluza na zamek i t-shirt. Wszystko doskonałej jakości i tutaj duże rozmiarki, bo rozmiarki 110 na 116, 122 na 128, rozmiar 134, 140 na 146 oraz 152 na 158. Dwa przepiękne kolory. Mamy karmel i mamy kolor zielony. Już pokażę każdy kolor osobno. Mamy szerokie spodnie, guma w pasie, regulacja troczkiem, kieszenie, szeroka nogawka, czyli modnie. Mamy do tego bluzę, oczywiście rewelacyjna bluza do założenia tak naprawdę do wszystkiego, z kapturkiem i do tego jeszcze przepiękny budyniowy t-shirt. Proszę tylko zobaczyć, jaki ładny. Naprawdę zestaw jest rewelacyjny. No i cena 49 zł. Mamy całe ubrane dziecko. No i jakość jest fantastyczna. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo 4185 i dopisujemy rozmiar. I obłędny kolor zielony. Proszę zobaczyć na ten odcień zieleni. Też idealny właśnie na ten sezon jesienno-zimowy. Bluza i przepiękny t-shirt w kolorze białym. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo 4184 i dopisujemy rozmiar. Wymiarki oczywiście mają Panie podane u góry w opisie filmiku.